Cześć, witam Was wszystkich. Po długiej przerwie nie będę się jakoś wybitnie tłumaczył, czemu nie było filmów. Po prostu wracam późno z pracy i nawet na gry często nie mam siły, a co dopiero, żeby jeszcze nagrywać, montować i tak dalej. Przepraszam Was za to. Oczywiście o kanale nie zapomniałem, będę się starał co jakiś czas coś wrzucać, ale już nie gwarantuję teraz absolutnie żadnej regularności. To jedna rzecz. Druga rzecz, pozdrawiam serdecznie kochaną żonę, tak jak obiecałem, pozdrowienia dla Ciebie. Wróciłaś z wyjazdu, ale możesz sobie ten film obejrzeć teraz po prostu w Warszawie. No dobra, i w dzisiejszym materiale będę mówił o World of Tanks, słuchajcie, na PS4. Dostałem od Wargamingu dostęp do konta z mnóstwem, mnóstwem różnych bajerów po prostu. W związku z tym pomyślałem, że opowiem Wam, jak to wygląda. Ja bardzo długo czekałem na WoT na PS4. Szczerze mówiąc, to była jedna z tych rzeczy, których no zazdrościłem posiadaczom Xboxa One, że mogą sobie grać w WoTA. Wiem, że to jest na PC, wiem, że World of Tanks Blitz jest na komórki, no ale mam starego laptopa, który jeszcze dobrze mi do pracy służy, więc na razie go nie wymieniam na nowego po prostu. Zresztą czekam na taki moment, że naprawdę się pojawią już takie kolejne układy graficzne do laptopów, że będą no znacznie lepsze. Żeby się opłacało, bo ja kupuję laptopa raz, nie wiem, na 4 lata powiedzmy i zazwyczaj takiego z wyższej półki, żeby mi starczył na dłużej, więc no nie domaga mi trochę. Gram w WoTA na PC, ale nie jest to taki poziom oprawy graficznej, jakbym chciał, jaki ta gra potrafi wygenerować, więc się bardzo cieszyłem na premierę na PS4. Grałem w betę w grudniu zeszłego roku, było super. No to czekałem na pełną wersję, no i się doczekałem. Dzięki uprzejmości Wargamingu też dostałem właśnie te bajery na koncie, więc tam czołgi premium, różne waluty, więc mogłem przetestować wszystko na różnych tirach, na różnych mapach, różnymi typami pojazdów. I generalnie moja opinia jest taka, jeśli graliście w WoTA na PC i kusi was, żeby zagrać na konsoli, zróbcie to absolutnie, będziecie się dobrze bawić. Ja właśnie jako osoba, która gra na PC, na konsoli się odnajduję świetnie. Sterowanie jest bardzo wygodne, grafika jest fantastyczna, matchmaking szybko działa, jest większość, w tym momencie większość czołgów, które są dostępne na PC, też jest dostępna tutaj. Dodano ostatnio drzewko brytyjskie, nie ma jeszcze chińskiego, japońskiego, ale są wylistowane tak jakby tam wyszarzone, że będą, więc wkrótce pewnie się pojawią. No to chyba, jeśli się nie mylę, to na PC-tach jeszcze tylko Czesi są, prawda? I Francuzi, tak. To francuskie drzewko pewnie też będzie na konsolach. No w każdym razie gra się bardzo przyjemnie. Ja standardowo oczywiście Niemcami potestowałem.
Kilku maszyn faktycznie nie ma, a kilka jest przesuniętych w wersji konsolowej w stosunku do tych miejsc w drzewkach, które się znajdują na PC, no ale to są jakieś kosmetyczne rzeczy. Jest po prostu minimalnie inaczej, ale sama mechanika rozgrywki, wszystko jest takie, jakie znamy. Jest to nadal ten taktyczny, fajny World of Tanks. Jest to gra, którą można grać właściwie bez względu na wiek, bo i młodsi się odnajdą, i starsi, a ja w ogóle jako taka osoba, która już właśnie nie ma czasu na takie napierdzielanie w gry całymi dniami, bardzo mi się podoba to, że właśnie WoT promuje myślenie, a niekoniecznie znajomość każdego skrawka mapy i tak dalej, więc bawię się bardzo dobrze. Jeśli chodzi o samą konwersję, są dodatkowe mapy, których nie ma na PC, są różne warianty pogodowe i jakby to powiedzieć, czasowe, no w sensie na przykład niektóre mapy są w nocy i na przykład jest noc plus deszcz, burza z piorunami, a na PC tylko tą mapę za dnia widziałem, więc takie opcje też są. Oprawa daje radę, jest płynnie, jest wysoka rozdzielczość, tekstury dobrze wyglądają, no generalnie jak... Ciężko mi powiedzieć, bo niedużo widziałem WoTA na Ultra na PC w tym momencie, no ale jest to zdecydowanie co najmniej wysokie ustawienia na PC, a ja bym powiedział, że i bardziej, że i lepiej to wygląda, bo są po prostu różne fajne efekty, które choćby dymy, falująca trawa w czasie burzy, no po prostu ładnie to wygląda wszystko. Mi się bardzo podobało. Brakuje mi tylko, właściwie jedyny zarzut, jaki mam, jeśli chodzi o grafikę, to brakuje mi tych filtrów, które sobie można na PC włączyć. To jest dziwne, że ich nie ma, bo to wątpię, żeby to obciążało jakiś procesor graficzny konsoli, a to jest fajny tutaj klimat. Można sobie w czarno-białym na przykład ekranie grać, jeśli ktoś chce, żeby to wyglądało jak kronika z II wojny światowej. To jest super. I fajnie było, gdyby to dodali na konsolach. Tak samo opcje języków załóg, żeby załogi mogły mówić swoimi własnymi językami, bo jeśli są do gry zrobione różne języki, no to czemu nie po prostu nie może być przełączania, jeśli jest niemiecki, jeśli jest rosyjski i tak dalej, no to czemu nie włączyć tego, bardzo bym chciał. Drobne zastrzeżenie do sterowania na PS Vita, bo choć samo sterowanie jest bardzo dobrze przemyślane, jest dużo opcji konfiguracji, to znaczy wyborów presetów, to brakuje mi takiej, która by pozwalała dokładnie, dokładnie każdy przycisk skonfigurować wedle własnego widzimisię, bo grając na Remote Playu na PS Vita, tak ja jestem takim dziwakiem, że lubię sobie czasami na Vicie pograć, zwłaszcza w gry na PS4 przez Remote Play, no to jest to te układy klawiszy, które są, przycisków, które są w Wocie na PS4 dostępne, na Vicie niekoniecznie się sprawdzają, w sensie są trochę niewygodne i fajnie by było, gdyby to się pojawiło, że można było sobie to skonfigurować. Zresztą widziałem już na stosowny wątek na forum Wargamingu, więc nie tylko ja mam takie przemyślenia, inni gracze też. Mam nadzieję, że twórcy to wezmą pod uwagę. I to są, słuchajcie, jedyne zastrzeżenia, jakie mam. Gra jest super, więc jeśli lubiliście to na PC, to tutaj się odnajdziecie, będziecie dobrze się bawić. Jeśli nie graliście w WOTA, a lubicie drugą wojnę światową, no to jest to też absolutny musisz mieć, można powiedzieć, zwłaszcza że tu się gra za darmo i nie trzeba mieć konta PlayStation Plus wykupionego, żeby w to grać, a na przykład na Xboxie 360 trzeba mieć Golda, więc warto po prostu przetestować, tak? Nic to nie kosztuje, sprawdzić. Ja wciągnąłem już kilka osób do WOTA, stworzyliśmy ze znajomymi Pluton, zresztą link macie w opisie i w adnotacji do materiału, który pan Kubaka zrobił, ja tam też gościnnie jestem, jest Pluton Multipla i było śmiesznie, po prostu fajnie gra się w WOTA razem. W ogóle po raz pierwszy w życiu grałem właśnie w WOTA w taki sposób, tam z jedną osobą wcześniej mi się zdarzało na PC, jakąś tam znajomą, ale to nigdy nie było tak, że wiecie, jakąś taką po prostu grupą pod wezwaniem, z czatem, z voice chatem. Jest zupełnie inaczej, bawiłem się naprawdę bardzo dobrze i polecam po prostu WoT. Każdy może to sobie, każdy posiadacz PS4 może to sobie ściągnąć, zainstalować, więc warto sprawdzić. Są misje różne do wykonania, które można robić i nieźle w sumie, niezłe mnożniki tam do kasy są i do doświadczenia za nie, więc naprawdę dosyć szybko też można wbić po prostu jakiś tam poziom sensowny, żeby się dobrze bawić. Standardowo oczywiście na bardzo wysokich tierach są trochę dłuższe kolejki, bo mniej ludzi na nich gra i bardzo często się wychodzi po meczu na minusie, no ale to z ekonomii tak jakby WOTA wynika, więc ja tam zawsze szósty, siódmy mniej więcej sobie gram. Tygrysek, Pantera to są moje klimaty. Na artylerii się bardzo przyjemnie gra na konsoli, nie wiem, z czego to wynika, na PC jakoś mniej mi przyjemnie idzie i słabiej artylerią niż na konsoli. Na konsoli jest cacy, więc generalnie WoT naprawdę polecam. Czy się pojawią jakieś materiały z WOTA u mnie na kanale? <laughs> Jak będę miał czas, to się pojawią. No mam dużo, dużo surówki, różne rzeczy do pokazania. I moje wrażenia są bardzo dobre. No, jedyne dziwactwo w wersji konsolowej, które mnie zastanawia, to jest to, że jak mamy progres, ulepszamy moduły w drzewkach technologicznych, to robimy to jakby tak, kupujemy zestawy. Na PC mogę sobie wybrać i nawet w Wocie Blitz na komórce, czy na przykład najpierw chcę pójść w silnik, czy potem chcę iść w podwozie, dobrze mówię podwozie? No to gdzie jest gąsienica i cały ten dół, w sensie to, co pozwala zwiększyć masę czołgu, tak? W każdym razie mogę sobie wybrać po kolei i zrezygnować z różnych rzeczy, a wykupienie niektórych rzeczy na niższych tierach powoduje, że czasami one są odblokowane na wyższych, bo jeśli jakiś tam model czołgu miał powiedzmy konkretny silnik, a inny korzysta z tego samego silnika, to on tam już jest odblokowany. Tutaj też to działa w ten sposób. Też wyższe moduły potrafią być tańsze, jeśli mamy coś, co się pokrywa z tym, ale kupujemy tak jakby takimi paczkami. <clears throat> I Wychodzi w sumie na to samo, po prostu w czołgu się stara zawsze gra ułożyć najlepsze możliwe moduły, to jednak no po prostu gdzieś tam taki po prostu pecetowa przyjemność skombinowania, gdzieś tam tego mi może troszeczkę brakuje, ale w sumie jak ktoś nie grał właśnie za dużo na PC i nie siedział w tym, przede wszystkim w tych opcjach, to tego nawet nie odczuje, bo po prostu takie podstawowe rzeczy nadal są widoczne i się zmieniają, na przykład rodzaj działa, kaliber i tak dalej, i tak dalej, a na przykład do tego silnik powiedzmy i wieżyczkę zawsze gra i tak się stara wstawić najlepszą możliwą z tych, które są dostępne, jeśli zostały wykupione. Więc to jest jakaś tam taka kosmetyczna pierdoła, do którą się doczepiłem. No generalnie po prostu gra mi się super i wracam do tego WOTA na konsoli. Po robocie właśnie czasami pyknę sobie jeden mecz, dwa. Jest spoko, jest fajnie. Więc tak, ja WOTA polecam. Zapraszam też bardzo serdecznie do przeczytania takiego tekstowego wrażenia z grania w World of Tanks przez miesiąc styczeń, właśnie z kontem premium i z bajerami na konsoli. Możecie sobie to przeczytać, u mnie na blogu jest, a w sumie ten film jest embedowany z kolei w tym wpisie, więc to jest takie, jest zakręcone. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, przepraszam za tą nieobecność i no pamiętam o Was, jest mi bardzo miło, że też Wy się tam czasami dopytujecie o mnie. Zapraszam do śledzenia mojego fanpage'a na Facebooku i Instagramu, bo tam powiedzmy częściej coś się dzieje, bo obrazek jest łatwiej wrzucić, czy posta jest łatwiej napisać niż nagrać filmik. Muszę wymyślić po prostu jakiś system, który, wiecie, pozwoli mi no tak jakby no na większą regularność i taki lepszą organizację pracy po prostu. No ale to jest cholernie czasochłonne, żeby zmontować materiał na starym laptopie. Jeszcze robię synchro audio z dwóch urządzeń, żebyście mieli lepszy dźwięk, więc to po prostu czas zajmuje, a ja go teraz mam bardzo mało, ale pamiętam u Was, może właśnie jeśli kupię lepszego laptopa, na przykład dokupiłbym kamerę też, to jest gdzieś tam daleko na liście zakupów, to wtedy wiecie, będę mógł po prostu trzaskać szybko tutaj film bez żadnego kombinowania, początek, koniec ucinam, wrzucam na tubę, ewentualnie coś tam przetwarzam, no żeby to wszystko szybciej od tej strony takiej jakby grzebania się zajmowało, to będę mógł bardziej trzaskać. Mam też Dying Light Enhanced Edition z tym dodatkiem The Following, fajna rzecz, więc Dying Lighta też na pewno się pojawi materiał pewnie za tydzień dopiero w weekend. No, wtedy będę miał czas, właśnie tak sobie myślę, że wtedy będę miał czas, więc wtedy to zrobię. Więc jeszcze raz dzięki za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich, i żonę też jeszcze raz pozdrawiam. No i to tyle. Dziękuję i do zobaczenia czołgiem.